Vanesso, znajdujemy się na premierze piątego sezonu The Office, serial, który pokochali Polacy, można tak powiedzieć, bo widać to po wyświetleniach, po wszystkim. Jak ty się czujesz? Jakie tobie towarzyszą emocje?
Bardzo duża radość. Kornelia chyba wczoraj wstawiła post, jedna z naszych aktorek z obsady, że jesteśmy już pięć lat i faktycznie jest, my się spotykamy co roku. Pięć lat od kiedy zaczęliśmy tworzyć ten serial i od kiedy on jest emitowany, więc dla nas to jest ogromna radość i, i wyróżnienie, że ludzie od tylu lat chcą nam towarzyszyć i podoba im się to, co tworzymy, e, kibicują naszym bohaterom lub im nie kibicują. To jest zawsze największa, największa radość dla aktora.
Mhm. Wiem też, że serial jest na podstawie zagranicznej produkcji. Wiele osób na początku obawiało się, czy u nas w polskiej produkcji uda się przemycić ten humor, ten taki sznyt. I jak myślisz, yy, udało się?
Wydaje mi się, że to, że spotykamy się na premierze piątego już sezonu, jest odpowiedzią. Myślę, że oczywiście lepiej zapytać widzów, ale ja z perspektywy twórczyni myślę, że mogę powiedzieć, że mam poczucie, że uczciwie mogę polecać ten serial i z wielką radością wracam na ten plan, więc myślę, że tak. Nie pamiętam pierwszego członu pytania. Zapytałeś...
Czy się udało przenieść ten taki zagraniczny humor właśnie na tą polską, yy, nie?
A... No właśnie, wydaje mi się, że się nie udało zagranicznego, tylko że postawiliśmy, a właściwie scena- scenarzyści postawili na polskość i myślę, że to było kluczem do sukcesu.
Mm. Dokładnie, na przykład do moich ulubionych odcinków należy ten, w którym gościł Dawid Podsiadło. Jak ty w ogóle wspominasz z nim współpracę?
Bardzo dobrze, my się znamy z Dawidem prywatnie, więc zawsze, gdy się spotyka osoby, które się ceni prywatnie i które się lubi, z którymi się koleguje, przyjaźni, to to, że można się spotkać też w, w ramach zawodowych, to jest dodatkowy fan.
A jak y, się odnosisz do tych plotek, które potem czytałaś, że wy byliście w związku, że tutaj nie wiadomo co kreowali też internauci?
Wiesz co, ja generalnie mam takie podejście, że nigdy nie komentuję spraw sercowych, bo uważam, że sprawy prywatne powinny zostać kwestii prywatnej. I tyle razy już mówiłam o tym, że się przyjaźnimy, że <laughs> nie mam żadnego dodatkowego komentarza na ten temat. To jesteśmy kolegami i chyba to jest istotne. Teraz się kumplujemy i bardzo dobrze mu życzę.
Dokładnie. A ostatnio też fani wyłapali, że skomentowałaś y, jedno ze zdjęć y, Kubanowi, też tutaj wróżył po prostu jakiś romans, związek. Czy to byś chciała skomentować?
Nie.
Też nie. Czyli nadal życie prywatne, życie takie uczuciowe trzymasz tylko dla siebie.
Yy, tak, ponieważ nie wiem, <laughs> dlaczego miałabym o tym opowiadać tak szczerze i szczególnie, że mówię tak często o tym, że chcę to zostawić w sferze prywatnej, to też mam wrażenie, że dociekiwanie o to jest pewnym, pewną oznaką, no nie wiem, jakiegoś albo nieuważności, albo nawet, no tak, nieuważności, bo dla mnie to jest bardzo istotne i chcę rzeczy, które są dla mnie najcenniejsze, zostawić po prostu dla siebie. Jeżeli kiedykolwiek zmienię swoje zdanie, to jestem pewna, że będziecie, internauci też będą o tym wiedzieć i pewnie wyjdzie to ode mnie. Jeżeli tego nie komentuję, no to widocznie nie mam nic do powiedzenia na ten temat.
No dokładnie. E, powiem ci, że też wcześniej rozmawiałem z Adamem Woronowiczem i on wspominał, jak ciebie namawiał do udziału w Tańcu z Gwiazdami, jak za ciebie trzymał kciuki, ale ty teraz, Vanessa, musisz się odwdzięczyć i namówić jego do Tańca z Gwiazdami. Adam z nim rozmawiałem i on powiedział, że on czuje, że nie byłby świetnym tancerzem. No.
Nie, on jest świetnym tancerzem, on tańczy w kapciach u nas na planie codziennie. Ja widzę w nim potencjał, on mnie namawiał i tak jak mówisz, ja teraz powinnam się odwdzięczyć. Ja ostatnio do niego pisałam es em es-a na Tańcu z Gwiazdami, że to za namową radia em, R M F. No ale mi nie odpisał, więc niech teraz y, się nie wymądrza. No teraz w takim razie zapraszam w konkury. Ja mogę mu pomóc, jakieś pierwsze lekcje. Poradziłby sobie świetnie. Ja myślę, że to byłaby kryszta-, y, kryształowa kula już w pierwszym odcinku wygrana.
O, jeszcze biorąc pod uwagę jego i poczucie humoru, i talent aktorski, myślę, że to by naprawdę działało na plus.
No, oczywiście, że tak. Ja w ogóle uważam, że to jest świetny program i, e, udział w nim. Mm, myślę, że jeżeli się ma dobrego partnera, z którym się dogadujesz, to jest to przepis na du-, dużą dozę radości i też odkrytym. Jest, jest to szansa na odkrycie siebie w jakimś mm, nowym formacie i mm, spojrzenia na siebie też pod innym kątem. Ja szczerze mówiąc, e, n-, byłam przeszczęśliwa, że mogłam to zrobić i z wielką radością wracam, y, wspomnieniami do tych chwil.
My też widzowie i no pamiętam oczywiście, że ty bardzo dużo poświęciłaś nawet zdrowotnie, powiedzmy sobie szczerze, dla tego programu. No opłacało się, wiadomo, wiadomo jaki był wynik, ale y, o właśnie ostatnio Maja Bohosiewicz poinformowała o tym, że rezygnuje z udziału z powodu urazu żeber i takich poważnych problemów zdrowotnych. Czy słyszałaś w ogóle o tej informacji?
E, wyświetliło mi się, bo obserwuję Taniec z Gwiazdami, oglądam co niedzielę, <laughs> kocham Taniec z Gwiazdami, więc oczywiście oglądałam, e, każdy odcinek. Em, wiem też, że chyba Ewa Minge miała problem z żebrami.
Tak, tak.
Generalnie to jest najczęstsza kontuzja wszystkich uczestników i uczestniczek najczęściej tańców, tańca z gwiazdami. E, więc za każdym razem, gdy słyszę, że ktoś z tego powodu musi zrezygnować, to jest mi bardzo przykro, bo to jest wspaniała przygoda i na pewno każdy chciałby w pełni z tego skorzystać, ale, e, czytałam też w tym oświadczeniu, że, że Mai zależało na tym odcinku rodzinnym, do niego dotarła, więc fajnie, że miała taką możliwość. Em, no i życzę jej bardzo dużo zdrówka.
Mhm. Dokładnie, my się dołączamy też do życzeń już tak na sam koniec. Powiedz mi jeszcze, Vanesso, y, co, co szykujesz dla fanów w najbliższym czasie? Czy jakieś nowe projekty zawodowe tutaj się szykują?
Tak, miałam, e, bardzo pracowity rok, bardzo mi się marzył filmowy rok i to się udało. W tym roku nakręciliśmy cztery filmy z moim udziałem, e, z bardzo różnych gatunków, więc już nie mogę się doczekać tych premier. W przyszłym roku szykuję się do trzech kolejnych. E, mam nadzieję, że wrócimy na plan the office kropka p l, ale tak, ten, ten rok był bardzo intensywny, jeśli chodzi o sprawy filmowe, z czego się ogromnie cieszę i z tego, że te wyzwania były tak różne. Ale więcej niestety nie mogę mówić. Mam nadzieję, że się spotkamy przy okazji premiery któregoś z nich i będziemy mogli już wtedy szczegółowo sobie o tym porozmawiać.
No właśnie, bo są zawsze secret projecty, nie?
Tak. Actors Life.
<laughs> Dobrze, z Vanessa.
Jaki masz fajny śmiech.
<laughs> Dzięki.
Tak, skojarzy mi się ten wywiad, jak Justin Bieber, nie wiem, czy kojarzysz, mówi do dziennikarki, oh, I like that laugh.
A nie.
<laughs> No nieważne.
Ej, dobrze, czyli zrobiliśmy tutaj też jakiś ikoniczny moment był, prawda? Śmiechu.
Yes.
Iconic śmiech.
Iconic śmiech, e, kozaczek, polecamy.
Polecamy, czytajcie.
Czytajcie.
Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.